No nareszcie się doczekałem. O! Myślałem, że to coś małego, powiem wam, a to... Witam na kanale Weteran z wędką. Dzisiaj kolejny dzień nad Wisłą. No i jak ostatnie półtora tygodnia próba z sandaczem. Niestety powiem wam, że jest tak kiepsko tutaj u nas na Mazowieckim, że złapać sandacza, no to tak jak wygrać w totka. Próbowałem i z brzegu, i z pontonu, i w różnych miejscach, no i na razie na zero. Także postanowiłem wrzucić wam filmik z ostatniego wypadu, gdzie jeszcze udało mi się połapać ostatnich boleni w tym roku, takich planowanych, bo podejrzewam, że przy sandaczu jeszcze się trafi jakiś przyłów, ale już teraz po tych przymrozkach, bo ostatnie dni to są już przymrozki w nocy, dzień też już nie za specjalnie ciepło, także już tylko będzie jako przyłów. Także zapraszam do obejrzenia filmu. No i jak zawsze dajcie łapkę jakąś tam w górę, no chyba że się komuś nie podoba. No to niech nie daje łapki wcale. No i komentujcie i subskrybujcie. Nie spodziewałem się takiej szybkiej akcji. Nie, jest duży. O, ale waleczny. Nie spodziewałem się takiej szybkiej akcji, kurde. No chodź. No, o.
No zobaczcie, chyba już tutaj już musiałem mieć kontakt, kurde, z jakimś przynętą. Albo coś się brało. Ciekawe. A, dobra. Zmykaj. Poszła. Przyszedłem spróbować jeszcze tutaj na starą miejscówkę, bo tam już po parunastu rzutach stwierdziłem, że chyba już się nic nie zadzieje. <laughs> Kurde no. Widzicie? A uderzyć nie chcę. Patrzyłem, czy kamerę mam. O kuźwa. Nie, jest. Myślałem, że już poszła. Patrzyłem, czy miałem kamerę włączoną. Nie, jest duża. O. Takie coś to na windę. No ale maleństwo.
A te pyski to mają twarde. Puszczę się tutaj, bo żebyś mi tutaj nie narobiła no, rabanu. Nie no, nie na to czekałem. No nareszcie się doczekałem. O, o! Myślałem, że to coś małego, powiem wam, a to nawet. O kuźwa. Nie, powiem wam, warto było przyjechać. Jak ona jest taka silna tutaj na spokojnym. A, ładnie połknęła. A. No, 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 bo tu jest. A, piękna sztuka.
Nie ma znów 80. Jak zawsze. <laughs> Ale garbus taki, że nie wiem. Kurde. O, dobrze, że ze skrzeli wyszło ładnie. Zobaczcie, jaką ma płetwę tylną. Kurde. Normalnie smok. O, tam jeszcze coś jania. No pięknie. Nie jest taka długa, ale kurde, zobaczcie, jaka będzie zwiecona. Piękna sprawa. Dobra. Znów pewnie takie 65. O. Już cię puszczam, już. No. Tutaj na równo 66, no. O, tutaj nawet 67. Ale do tej 80 ciągle mało. O, i tam bije.